Podjęcie uchwał w sprawie utworzenia odrębnych obwodów głosowania w Domu Pomocy Społecznej w Jezioranach oraz w oddziale zewnętrznym w Kikitach Zakładu Karnego w Barczewie. Chodzi tu o wybory do Europarlamentu. A masz, masz, masz tu.
Uchwała nr trzydzieści dwa przez dwieście pięćdziesiąt dziewięć przez czternaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące czternastego roku w sprawie utworzenia odrębnych obwodów głosowania w Domu Pomocy Społecznej w Jezioranach oraz w oddziale zewnętrznym w Kikitach Zakładu Karnego w Barczewie. Na podstawie artykułu dwunastego paragraf czwarty ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy, Dziennik Ustaw numer dwadzieścia jeden pozycja co? <laughs> Pozycja sto dwanaście z późniejszymi zmianami w związku z, z postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia dziewiętnastego lutego dwa tysiące czternastego roku w sprawie zarządzenia wyborów posłów do Parlamentu Europejskiego, Dziennik Ustaw pozycja dwieście trzydzieści jeden, na wniosek burmistrza uchwala się co następuje. Par-, paragraf pierwszy. Tworzy się odrębne obwody głosowania, określa się ich granice i numery oraz siedziby obwodowych komisji wyborczych. I tak, numer obwodu głosowania numer siedem, yy, Dom Pomocy Społecznej w Jezioranach, siedziba y, Obwodowej Komisji Wyborczej, Dom Pomocy Społecznej, ulica Kajki czterdzieści dziewięć, jedenaście czternaście, Jeziorany Świetlica i y, obwód numer osiem, oddział zewnętrzny w Kikitach Zakładu Karnego w Barczewie, oddział zewnętrzny w Kikitach, y, siedziba y, Obwodowej Komisji Wyborczej będzie w oddziale zewnętrznym w Kikitach Zakładu Karnego w Barczewie, Kikity trzydzieści trzy S w Świetlicy, w Kolnie jedenaście trzysta jedenaście. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf trzeci. Uchwałę przekazuje się wojewodzie warmińsko-mazurskiemu oraz komisarzowi wyborczemu w Olsztynie. I paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego oraz wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych, trzynaście głosów za. Uchwała została podjęta. Podpunkt piąty. Podjęcie uchwał w sprawie udzielenia parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętej Anny Świętego Jerzego w Radostowie dotacji z budżetu gminy Jeziorany na sfinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków.
Czy jakieś uwagi jeszcze, pytania odnośnie tej uchwały? Nie widzę. Bardzo proszę, pani Ewa czyta projekt uchwały.
Uchwała numer trzydzieści dwa przez dwieście sześćdziesiąt przez czternaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące czternastego roku w sprawie udzielenia parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętej Anny i świętego Jerzego w Radostowie dotacji z budżetu gminy Jeziorany na sfinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery z późniejszymi zmianami, w związku z paragrafem siódmym uchwały numer dwadzieścia dziewięć przez trzysta dwadzieścia trzy przez zero sześć Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące szóstego roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji na sfinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków, zmiana numer trzydzieści przez trzysta dwadzieścia dziewięć przez zero sześć z dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące szóstego roku, numer dwanaście przez sto trzydzieści jeden przez zero osiem z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące ósmego roku uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Udziela się parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętej Anny i świętego Jerzego w Radostowie dotacji w kwocie dwudziestu tysięcy złotych na kontynuację prac konserwatorskich i restauratorskich, retusze i rekonstrukcję ubytków w obrębie odsłon-, odsłoniętej pozłoconej mo-, marmoryzacji na górnej kondygnacji ołtarza głównego z balustradą <clears throat> w kościele pod wezwaniem świętej Anny i świętego Jerzego w Radostowie, gmina Jeziorany. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych. Za głosowało trzynastu. Uchwała została podjęta. Kolejnym punktem jest podpunkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Jeziorany. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę, pan Leszek Boczkowski.
Ja mam pytanie do pana burmistrza. Z którym schroniskiem jest podpisana umowa zgodnie y, z tym programem opieki w paragrafie czwartym? Y, mamy informację, że zwierzęta bezdomne będą umieszczane w schronisku, z którym gmina podpisaną ma umowę.
Jest, jest zmienione schronisko, ale nie pamiętamy, jaka jest nazwa. Już dwa, dwa bodajże trzy pieski zostały wywiezione.
Ale jest podpisana umowa, tak?
Jest podpisana umowa.
Pamiętam, w zeszłym roku był problem, że jest, tak?
Jest zmienione schronisko. Jest.
Dobrze, dziękuję.
Ale gdzie?
Nie wiadomo.
Czy jeszcze, proszę Państwa, są?
Do gminy trzeba zaprowadzać.
Nie, ja myślę, że to jest do sprawdzenia. Skoro jest, to na pewno padnie no, nazwa.
Proszę pana, na sesji też się siedzi swobodnie, a nie tak jak na dancingu.
To.
Jak pan siedzi? Lekceważąco.
Ale Pani Romko, ale proszę Pani radnej,
No proszę pana, to już jest lekceważąco nas wszystkich. I powagę, i powagę całej sesji.
Kultura obowiązuje z, ob
Obowiązuje nas wszystkich.
kultura, ale nie my, proszę Państwa, nie radni są od
z obu stron kamery.
Nie szkodzi, ale...
tego, nie radni są od tego, żeby zwracać uwagę o kultury zachowania.
Proszę pana, ale gdyby już nam zabijać nie będziecie, a tutaj bez przerwy teksty jak coś, jakiś pedagog.
Czy jeszcze są pytania dotyczące uchwały o programie opieki nad zwierzętami? Nie ma. W takim razie ja przeczytam chociaż po krótko. Uchwała numer trzydzieści dwa łamane na dwieście sześćdziesiąt jeden łamane na czternaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące czternastego roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Jeziorany na rok dwa tysiące czternasty. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery z późniejszymi zmianami, artykuł jedenaście a ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o ochronie zwierząt, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja osiemset pięćdziesiąt sześć, Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt stanowiących załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia oraz podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło trzynastu radnych. trzynaście głosów za. Uchwała została podjęta. Podpunkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia regulaminu korzystania z boisk wiejskich usytuowanych na terenie gminy Jeziorany. Czy są jakieś pytania odnośnie? E, bardzo proszę, pan radny Boczkowski.
Panie Przewodniczący, dostaliśmy, chyba rozumiem, że po zmianach komisje pracowały inny tekst tego regulaminu. Tam są wprowadzone Y, dwa słowa
Dwa słowa.
Dwa słowa są zmienione.
oraz i tak dalej. Y, tylko taka techniczna uwaga w punkcie trzecim. Administratorem boisk jest Ośrodek Sportu i Rekreacji Konopnickiej trzynaście. I teraz brakuje mi tutaj informacji w tym regulaminie, w jaki sposób będzie dostępny regulamin dla osób korzystających z tego boiska, bo zaakceptowanie treści tego regulaminu yy, zezwala tym osobom na korzystanie.
Tablice.
Tutaj nie ma informacji, gdzie on będzie dostępny, ten regulamin. Zakładam, że można byłoby dopisać, że regulamin jest do wglądu i tak dalej w tym i tym miejscu. Prawda?
Ale e, na tablicach będą
Na tablicach.
Na tablicach ogłoszeń będą, nie sądzę, żeby cały...
przecież. Nie, na boiskach będą.
A będą tablice ogłoszeń, rozumiem, tak?
Jak na placu zabaw.
I tu jest to napisane, że on jest dostępny na tablicy? Nie.
Dopowiedziane.
Dopowiedziane. No bo tu jest bardzo, bo tu jest takie bardzo mocne sformułowanie, że akceptowanie tego regulaminu wiąże się z tym, że odpowiedzialność za ewentualne zdarzenia i tak dalej przechodzi na korzystającego.
Tablice są już zakupione.
No tak.
To jest zrozumiałe, tylko że trzeba wiedzieć, żeby się zapoznać.
Paragraf, punkt dziesiąty, jeśli można, panie przewodniczący.
Tak, tak, bardzo proszę.
Korzystanie z boisk wiejskich jest równoznaczne z akceptacją niniejszego regulaminu.
Dobrze, i teraz...
Ja bym, ja bym proponował w punkcie trzecim, gdzie jest napisane, że administratorem boisk jest Ośrodek Sportu i Rekreacji, dopisać, że regulamin wywieszony będzie na tablicach informacyjnych przy boiskach sportowych.
O właśnie. O właśnie. I bardzo dobrze.
Jeżeli takie tablice są e, faktycznie i tam, to myślę, że dopisanie czegoś takiego, e, pani sekretarz, bo nie chciałbym, że dopisanie tego chyba nie będzie
Są już zakupione.
No bo ktoś musi mieć możliwość zapoznania się z tym regulaminem, bo później powie on, że on nie widział.
takim, prawda?
Na każdym.
Niech to będzie uregulowane.
Napisane re, regulamin wywieszony
Gdzie on jest dostępny, ten regulamin?
Tablica przy boisku.
będzie na tablicy ogłoszeń przy boiskach
Wiejski.
wiejskich. Czyli jak gdyby po kropce, po kropce dopisujemy dalszą, dalszy ciąg punktów na tablicach przy boiskach.
No bo jest wiejskich wywołane, tak?
Przy boisku.
Na boisku nie będzie tablicy, przy boisku.
Panie przewodniczący, a co będzie, gdy po raz kolejny przyjdą na boi, wjadą na boisko z, ze skuterem czy z samochodem kręcić bączki i tą tablicę wyrzucą?
Ojej, no nie mam pojęcia.
Jak to notorycznie mamy do czynienia w niektórych miejscowościach?
No nie mam pojęcia, co będzie. No skąd mi wiedzieć, czy przyjadą i czy wyrzucą.
Jest regulamin opracowany, jest przedyskutowany, jest przegłosowany, zostawmy go.
Ileś pracy w komisji na to poświęcono.
Musi gdzieś być ten regulamin dostępny, bo osoba
Ale
Znaczy informacja musi być o regulaminie, gdzie on jest
powie, ja nie, nie przeczytałem.
panie,
No właśnie.
dostępny, moim zdaniem też.
ja, ja widzę to, że będzie przy boiskach. No przy każdym boisku. Mamy tych boisk.
Jak mamy na boisku szkolnym,
No.
jak mamy przy wejściach na niektóre tereny, tak tu przy wejściu na boisko.
Ogłoszeń przy boisku wiejskim. Koniec, każdy się zapozna i przeczyta i świadomie wejdzie na boisko.
Jeżeli jeszcze by było tego, jest, y, mamy na terenie sołectw, gdzie są tablice tego ogłoszenia, w mniejszym formacie może być na stałe wywieszony w tablicach ogłoszeń. Ja nie widzę laminowanym, nie widzę przeciwwskazań.
Zalaminowany.
Nie, nie jest to taki y, wielki arkusz papieru.
Albo może, może nazwijmy to w miejscach zwyczajowo przyjętych, no nie wiem, czy, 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 czy pisać.
Jak dodatkowo, jeżeli
Bo ja nie wiem, czy wszędzie są, ale ja nie wiem, czy wszędzie są te tablice przy boiskach.
Ale nie wiem, czy młodzi dzieci wiedzą, jaki jest zwyczaj.
Tego będą wszędzie.
będą, bo są już nakupione.
No to myślę, że taki zapis nic nie, nie powoduje, tak?
A jeżeli, jeżeli to yy,
Dobrze, proszę Państwa, w takim razie jest to mój wniosek formalny, wprowadzenie do regulaminu korzystania z boisk wiejskich w punkcie trzecim po kropce dopisanie. Regulamin wywieszony będzie na tablicach ogłoszeń przy boiskach wiejskich. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tej zmiany do regulaminu? Na tablicach.
No to, bo tablice ogłoszeń są w dziesiątym, nie? Czyli na tablicach?
No dobrze, to niech będzie.
jeżeli by było taka potrzeba,
Na tablicach ogłoszeń.
Nie, na tablicach.
Ogłoszeń. No na tablicy to może być
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, a nie może, może w punkcie dziesiątym korzystanie z boisk wiejskich jest równoznaczne z akceptacją niniejszego regulaminu, który, który będzie, nie wiem czy bardzo dobrze, może średnio, ale
Tak. O, bardzo dobrze. Tak. Bardzo dobrze, Pani Anielu, super. Nie, bardzo dobrze. Zgadzam się. I tam można wstawić tylko przecinek i dopisać, który
tak, który będzie umieszczony czy wywieszony na tablicach.
wywieszony będzie
Nie na tablicach
i może być i tu, i tu.
na,
ogłoszeń, bo to nie jest tablica ogłoszeń, tylko na tabliczce informacyjnej.
Przepraszam, no nie, na, na tablicy.
na tablicach informacyjnych.
Tak, informacyjnej.
Tak.
Bo zaraz okaże się, że musimy przy każdym boisku stawiać tablicę informacyjną.
No bo mamusia powie, że ja nie wiedziałam, a tam powie, że jeszcze w tablicy się sołtysa, w tablicach, w każdej wsi jest tablica.
Informacyjnych. Dobrze. Ale to już musimy zmianę przegłosować, tak? Czyli w punkcie dziesiątym dopisujemy po przecinku. Korzystanie z boisk wiejskich jest równoznaczne z akceptacją niniejszego regulaminu, który wywieszony jest, będzie.
Na tablica ogłoszeń.
Niniejszego regulaminu będzie, jest, powinno być, tak? Tak?
Tak.
Dobrze mówię? Wywieszony jest na, Dziękuję.
Tablica ogłoszeń.
Na tablicy informacyjnej. Czy na tablicach informacyjnych?
Nie.
Tak.
Może być na dwóch.
Proszę bardzo. Kto z Państwa radnych jest za dopisaniem? Bardzo proszę o podniesienie ręki. E, dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jeden głos wstrzymujący, czyli tą zmianę w regulaminie korzystania z boisk wprowadzamy. Bardzo proszę, Pani Ewa czyta projekt uchwały.
Uchwała nr trzydzieści dwa przez dwieście sześćdziesiąt dwa przez czternaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące czternastego roku w sprawie wprowadzenia regulaminu korzystania z boisk wiejskich usytuowanych na terenie gminy Jeziorany. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery ze zmianami, Rada Miejska w Jezioranach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się regulamin korzystania z boisk wiejskich usytuowanych na terenie gminy Jeziorany, stanowiący załącznik numer jeden do uchwały. Paragraf drugi. Regulamin obowiązuje na wszystkich boiskach wiejskich znajdujących się na terenie gminy Jeziorany. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego i podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach.
E, dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział trzynastu radnych, trzynaście głosów za, nie było głosów przeciw. Uchwała została podjęta.